Świat światem, kiedy władza e, ubiega się o, o reelekcję, bardzo trudno na pierwszy rzut oka rozdzielić to, co jest informowaniem o działaniach, o działaniach rządu, o, o realizowanych projektach, od kampanii wyborczej. Natomiast mówienie o zorganizowanej grupie przestępczej, mówienie o złodziejstwie jest, delikatnie mówiąc, w świetle tego, co jest na stole, czyli aktów oskarżenia, bardzo poważnym przekroczeniem granicy.
Zatrzymany dziewiętnastolatek przyznał, że planował atak podczas koncertów Taylor Swift w Wiedniu. W związku z tym zagrożeniem wszystkie trzy występy artystki zostały odwołane. Dalsza trasa koncertowa, między innymi ta londyńska, ma odbyć się bez zmian.
Podejrzany przyznał, że chciał przeprowadzić atak z użyciem materiałów wybuchowych i noży. Zabezpieczyliśmy zaplanowaną przez odwagą dwie opcje, a jego celem było zabicie siebie i wielu innych ludzi podczas koncertu.
Bardzo się cieszę, że złapali go na czas, że nie było za późno. Jestem wdzięczna, że policja zapobiegła tak wielkiej tragedii. Nie miałam pojęcia, że on tu pracował. To wszystko wydaje się bardzo realne. Ciężko mi sobie wyobrazić, co oni mieli w głowie, planując atak na tak wielu ludzi. Wielu z nas, fanów Taylor Swift, jest teraz smutnych.
Lots of people, uh, lots of Swifties are upset.
Przez eliminację przeszła jak burza, w finale zawalczy o wszystko. Natalia Kasparek potwierdza formę i ambicje, by w jutrzejszym biegu na czterysta metrów pokazać, na co ją stać. Po półfinale przyznała, że choć do tej pory